Kanał YouTube Iwonna Teresa przedstawia Z notatek małej duszy. Odcinek drugi, zatytułowany Patrz mi w oczy. Czyta Iwonna Teresa. Październik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty rok. Córko moja, patrz mi w oczy. No nie schylaj się. Podnieś i patrz w oczy. Panie, nie mogę. Jestem człowiekiem bardzo grzesznym. Patrz. No dobrze. Ale co mi chcesz dziś powiedzieć, Panie? Oczy są zwierciadłem duszy, a twoje mówią mi, jak bardzo mnie kochasz. Tak, kocham cię, córko moja. Kocham do szaleństwa krzyża. Panie mój, i ja cię kocham swoim małym sercem. Kocham cię każdym jego drgnieniem. Kocham cię każdą komórką ciała, każdym oddechem, każdą myślą. Kocham cię ponad wszystko. O mój Jezu, jakże pragnę, abyś włócznią swej miłości otworzył me serce i przelał w nie swoją miłość tak, abym mogła iść i głosić całemu światu, jak bardzo kochasz wszystkich ludzi. Tak jak Maria Magdalena, ta, która Cię do końca umiłowała i wytrwała w miłości Twojej do końca, do krzyża. I tak jak Maria i święty Jan stała zbolała pod Twym krzyżem. Mario Magdaleno, proszę, opowiedz mi swoją historię. Powiedz mi, co wyczytałaś z oczu Pana, gdy ujrzałaś Go po raz pierwszy. Pisz, siostro moja. Gdy mnie sprowadzili skrępowaną do Niego, byłam pełna zła i nienawiści. Wcale nie chciałam patrzeć. Przywołało mnie Jego milczenie. To ono przyciągnęło mój wzrok. On odnalazł mnie w swym milczeniu. I gdy po raz pierwszy spojrzałam nieśmiało, a jeszcze gniewnie, ujrzałam wielką miłość. Jego oczy mówiły mi, że jestem taka piękna pod warstwą szminek i pudru, że On kocha mnie nad życie, że pragnie, bym była czysta i święta.
I czułam, że taka jestem naprawdę w Jego oczach. O, jak bardzo mnie w tej jednej chwili On podniósł. A przecież Go wcale nie znałam, a wydawało mi się, że znam Go od wieków i byłam pewna, że On zna mnie lepiej ode mnie samej. A co było potem, Mario Magdaleno? Powiedz. Gdy odeszłam, nic nie rozumiałam. Te oczy pełne miłości tak wielkiej, pięknej i czystej ciągle miałam w swym sercu. I to spojrzenie. Wiedziałam, że nie kłamie, że kocha mnie tak, jak nikt dotąd mnie nie pokochał. A jednak przychodziły chwile, że nie dowierzałam. Zaczęłam jak cień chodzić za nim. Tak, śledziłam go. Widział to, uśmiechał się dyskretnie i chociaż nic nie mówił, jego spojrzenie stale było pełne tej ogromnej, niepojętej miłości dla mnie, dla tej, która tak nisko upadła. W końcu dłużej nie mogłam się opierać tej miłości. Obmyłam mu stopy swymi łzami i otarłam włosami. Od tej chwili stałam się cała jego. Mario, powiedz mi proszę, jak było pod krzyżem? Czy wówczas spojrzałaś mu w oczy? To boli. Boli nawet, gdy wspominam. Na Kalwarię szłam śladem jego stóp. Patrzyli na mnie jak na szaloną, gdy je całowałam. Krwawe ślady stóp Pana. A gdy znalazłam się pod krzyżem, to pierwszą rzeczą, jaką ujrzałam, były jego stopy. Boże mój, żebyś widziała je, jak były zmasakrowane, z bólu aż wykręcone, trzymane ogromnym gwoździem, całe we krwi. A przecież to były stopy mego Jezusa, te same, które obmyłam swymi łzami, które tyle za mną chodziły. To były te same kochane stopy mego Pana.
Zamarłam z bólu i sama nie wiedziałam, co robić. Chciałam je podtrzymać, a bałam się urazić. I wówczas spojrzałam nieśmiało w jego oczy. Nigdy nie zapomnę bólu, jaki w nich ujrzałam. Bólu, ale zarazem i tej niewyobrażalnej miłości. Wydawało mi się, że te oczy mówią do mnie. Widzisz, jak cię kocham? To dla ciebie, z miłości dla ciebie umieram. Umieram tyle razy, ile razy mnie ranisz. Mario Magdaleno, czy naprawdę tak ci powiedział swoim wzrokiem? Tak, tak czułam. Czułam, że umierał zawsze w moim sercu, ile razy go raniłam swym grzechem. Mario Magdaleno, prowadź mnie śladami jego stóp tam, na Kalwarię i trwaj przy nim ze mną. Mario, powiedz mi jeszcze, proszę, czy on tam wtedy z krzyża w twoich oczach widział i mnie? Córko moja, czy masz jeszcze wątpliwość? Przecież ci to już raz powiedziałem. To powinno ci wystarczyć. Jezu, Panie mój, stojąc tu u stóp Twego krzyża, składam w Twym otwartym włócznią sercu wszystkie swoje pragnienia, tęsknoty, całą miłość moją i całą moją wolę. Ospal mnie w ogniu swej miłości i spraw, aby cały świat zapłonął miłością ku Tobie. Rozpal w sercu każdego człowieka ogień swej miłości.